Większość smartfonów to współczesne płatki śniegu. Nie wiedzą, co to prawdziwe życie. Nigdy nie były za miastem, nie znają naprawdę ciężkich warunków. Istnieją w swojej banieczce bezpieczeństwa, a i tak wszystkiego się boją. Ojej, zarysuje się, ojej, pęknie mi ekran, och nie, trochę wody na mnie nakapało. Gdzie są wszyscy ci smartfonowi twardziele, którzy żują pszczoły zamiast jeść miód i siłują się na rękę z niedźwiedziem? Na przykład tutaj. Cześć, witajcie, nazywam się Kostek Młynarczyk, dookoła mam gorące chorwackie lato, a wy oglądacie kolejny film z terenowej akcji technologicznej Android Summer Challenge. O co chodzi z tą akcją? O to, żeby sprawdzić, jak elektronika poradzi sobie z przyrodą. Tak, to co robicie na urlopach, tylko podkręcone na 11. I dziś rzeczywiście mam tu sprzęt, którego przeznaczeniem jest pomóc Ci odkrywać naturę, a nie jej unikać, czyli cały zestaw pancernych smartfonów Ulefone i jeden tablet. Poznajcie się, to Ulefone Armor 24, Ulefone Armor 25T Pro oraz Armor 26 Ultra, a tu obok mamy Ulefone Armor Pad 3. Już na pierwszy rzut oka widać, że to nie są delikatne miejskie smartfony. Projektant działał według zasady go big or go home, więc największy z telefonów Armor 24 ma niemal 3 cm grubości, waży 647 gramów i robi wrażenie. Niewiele drobniejszy jest Armor 26 Ultra, mierzący 2,5 cm i mający 600 gramów wagi, a Armor 25T Pro, chociaż przy tamtych dwóch wygląda niemal wiotko, waży prawie dwa razy tyle co zwyczajne smartfony. Ale nie chodzi o to, że Ulefone lubi urządzenia plus size. Te rozmiary mają sens. Jaki? Zabieranie smartfonów czy ogólnie elektroniki w teren wiąże się z dwoma problemami. Pierwszym jest sama dzicz i panujące w niej warunki, czym zajmiemy się za chwilę, ale drugim, jeszcze poważniejszym, jest prąd. A dokładniej fakt, że w terenie go nie ma. I to właśnie rozwiązanie tego problemu odpowiada za dorodne kształty terenowych Ulefonów. Armor 25T Pro ma baterię o pojemności 6500 mAh, Armor 26 Ultra może się pochwalić elektrownią 15600, a Armor 24 ma baterię 22 000 mAh. To 5 razy tyle, co zwykły miejski smartfon. W praktyce po 2 dniach w drodze i 2 dniach w terenie oraz zrobieniu mnóstwa zdjęć, w tym noktowizyjnych i korzystaniu z wielu funkcji, Wciąż nie zużyłem w żadnym z nich połowy prądu. No dobrze, wróćmy do pierwszego problemu smartfonów w dziczy, do wszechobecnego piasku, błota i ziemi, do wody, która czasem leci z nieba, czasem jest po prostu wszędzie, czy wreszcie do faktu, że w terenie smartfon ma dużo większe szanse na bliskie spotkanie z gruntem, kamieniami czy innymi elementami krajobrazu. Sprzęty Ulefone śmieją się tym zagrożeniom w twarz. Każdy z nich ma certyfikat IP68 69K, a więc są chronione nawet przed bardzo drobnym pyłem oraz zanurzeniem 1,5 metra pod wodę na pół godziny albo uderzeniem wody pod ciśnieniem. W ramach testów zabrałem każdego z nich na kąpiel w morzu i sprawdzanie trybu zdjęć podwodnych, co trzeba przyznać nie zrobiło na nich absolutnie żadnego wrażenia. Stwierdzam, że naprawdę są to pancerne sprzęty, którym w warunkach normalnego użytkowania w terenie praktycznie nic nie grozi. No właśnie, pora porozmawiać o tym użytkowaniu w terenie. Smartfony Ulefone z rodziny Armor sprawdzają się tam nie tylko dlatego, że zapewniają dużo prądu i nie boją się trudnych warunków, ale też dzięki temu, jakie ciekawe funkcje i możliwości oferują. Jedną z najfajniejszych jest noktowizja. Każdy z tych telefonów jest wyposażony w aparat z matrycą przechwytującą fale elektromagnetyczne bliskiej podczerwieni, tuż za granicą pasma światła widzialnego oraz dwie diody świecące właśnie w podczerwieni. Dzięki temu może widzieć, robić zdjęcia i kręcić filmy tam, gdzie jak się wydaje jest całkiem ciemno. Jeśli masz ochotę zobaczyć, jak wygląda nocne życie lasu, wędrować nocą przez pole namiotowe bez zapalania latarki i budzenia wszystkich dookoła, albo robić bardzo efektowne i nietypowe zdjęcia, to proszę bardzo. Jeśli jednak chodzi o możliwość patrzenia na otaczający nas świat zupełnie nowymi oczami i w zupełnie nowy sposób, Ulefone mają w zanadrzu dwa absolutnie fenomenalne gadżety. Pierwszym jest zamontowana w modelu Armor 25T Pro kamera termiczna, a więc wyposażona w czujnik odbierający długofalowe promieniowanie podczerwone, które jest emitowane przez wszystko dookoła, co nie ma temperatury zera absolutnego. I podpowiem od razu, czegoś takiego nie masz ani w najbliższym, ani nawet troszkę dalszym sąsiedztwie. Emisja jest tym większa, im dany przedmiot jest cieplejszy, więc kamera termowizyjna, jak sama nazwa wskazuje, po prostu widzi ciepło. W Ulefone znajduje się czujnik firmy ThermoView o rozdzielczości 160 na 120, dokładności pomiaru plus minus 3 stopnie i szerokim zakresie mierzonych temperatur, bo od minus 20 aż do 500 stopni. Chociaż trzeba powiedzieć, że w praktyce kamera przełącza się między dwoma węższymi zakresami, czego jednak pewnie i tak nie zauważysz. Zauważysz natomiast na pewno, ile radości sprawia patrzenie w ten sposób na świat. Ile możesz zaobserwować, ile się dowiedzieć.
To fantastyczna zabawka, świetny przyrząd do obserwacji przyrody, no i wreszcie bardzo przydatne narzędzie, kiedy, nie wiem, na przykład szukasz miejsca przecieku albo potrzebujesz coś zmierzyć. Oprogramowanie ma całkiem ciekawe możliwości pomiarowe, więc i to ostatnie dobrze idzie. Z kolei Armor 24 i Armor 26 Ultra zostały wyposażone w złącze uSmart, które pozwala podłączyć do nich dodatkowe akcesoria, wśród których jest też cyfrowy mikroskop. To maleństwo pozwala zobaczyć rzeczy zupełnie niesamowite. Ma potężne powiększenie sięgające 1000 razy, własne oświetlenie oglądanego miejsca, a przy tym jest bardzo łatwy w obsłudze. Okazało się też, że mikroskop ma stopień wodoodporności IP67, więc zupełnie nie boi się polowych warunków. Jest powód, dla którego wypożyczyłem od Ulefone dwie sztuki modelu Armor 26 Ultra. Chciałem sprawdzić, jak działa wbudowana w ten smartfon funkcja walkie-talkie. Tak, dobrze słyszeliście, to urządzenie ma całkiem osobne cyfrowe radio z zakresami UHF i VHF, do których dostajemy w pudełku osobne, wkręcane anteny. Dzięki temu stajemy się całkiem niezależni od sieci komórkowej. Pomysł całkiem szalony albo absolutnie genialny. Zdecydujcie sami. A jak to działa? Z zasięgiem bywa bardzo różnie, w zależności od ukształtowania terenu i pokrycia oraz pogody. Na morzu przy czystej linii wzroku można uzyskać naprawdę dobre efekty, natomiast w górach czy w mieście naprawdę niewiele trzeba, żeby komunikacja stała się praktycznie niemożliwa. Fajną funkcją jest natomiast możliwość wysyłania wiadomości. To czasem dużo, dużo lepsze niż próba rozmowy paszczą. Pora na parę słów o tablecie. Ulefone Armor Pad 3 jest nie tyle multimedialnym centrum rozrywkowym, jak większość jego miejskich braci, co raczej uniwersalnym, niemal niezniszczalnym narzędziem, dzięki któremu można w terenie korzystać z innych narzędzi. Oczywiście, tak jak smartfony z serii Armor, jest mocno opancerzony, z odpornością na pył i wodę klasy IP68, IP69K, zgodny ze standardem MIL STD 810H, jeśli chodzi o testowanie wytrzymałości na upadki, oraz szkłem Gorilla Glass 5 na ekranie. Oczywiście ma też i potężną baterię o pojemności 33 280 mAh, która dodatkowo jest przystosowana do pracy w temperaturze nawet minus 30 stopni. Czego tutaj raczej nie sprawdzę, mam wrażenie. Może też posłużyć za powerbank i ładować inne urządzenia. Ale o jego możliwościach decyduje wyposażenie. Ma wbudowany moduł LTE z Dual SIM, dzięki któremu masz stały dostęp do internetu, niezależnie od innych urządzeń czy sieci Wi-Fi. Ma też, co ciekawe, radio FM działające bez konieczności słuchawek jako anteny. Natomiast jeśli bardzo chcesz je podłączyć, to jest także i audio jack 3,5 mm.
Z tyłu znajdują się dwa panele LED, z których każdy osiąga jasność 1100 lumenów. Można je włączyć bez błądzenia po menu za pomocą jednego przycisku. Wtedy tablet zmienia się łatwo w lampę kempingową, awaryjne oświetlenie podczas naprawy samochodu albo na przykład światło warsztatowe. Co fajne, Ulefone Armor Pad 3 ma, tak jak Armor 24 i Armor 26 Ultra, złącze uSmart do podłączania akcesoriów. Jeśli masz ochotę albo potrzebę oczywiście oglądać świat przez cyfrowy mikroskop albo zbadać coś endoskopem, na pewno będzie Ci dużo wygodniej użyć do tego 10-calowego dużego ekranu albo i czegoś znacznie większego. W jaki sposób? Dzięki pewnej bardzo unikalnej cesze Armor Pad 3, wyjściu HDMI. Pełnowymiarowemu wyjściu HDMI dodajmy. Bez problemu można dołączyć do niego każdy projektor albo telewizor, na przykład w pokoju hotelowym. Jeśli wybierasz się w teren, pomyśl o wzięciu ze sobą któregoś z tych twardzieli. Jestem pewien, że gdziekolwiek się wybierzesz, na pewno dotrzymają Ci kroku, a oprócz tego zapewnią bardzo ciekawe możliwości.